Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. Wybory prezydenckie nowym otwarciem dla prawicy, która rośnie w siłę i staje się bardziej różnorodna. Obok sensownej refleksji obserwujemy jednak wysyp zadziwiających komentarzy, wedle których głównym bohaterem minionej kampanii miałby być Adrian Zandberg. Tekst Katz-Prakity. Romantyzacja Zandberga to ślepa uliczka dla prawicy. Prawica przyszłości nie będzie prawicą? Wystarczyła kilkumiesięczna kampania, w której przywódca razem mówił głównie o kwestiach bytowych i rozwoju, by został herosem komentatorów zmęczonych pisem i niechętnych konfederacji. Zandberg ani trochę nie zrezygnował przy tym z dotychczasowego programu, tylko dał się przekonać do czasowego kamuflażu. Pokazują to kolejne artykuły publikowane na portalu Klubu Jagiellońskiego. Ostatni to PiS nie jest już socjalny, tylko Partia Razem może kontynuować politykę Lecha Kaczyńskiego. Pióra Gabriela Czyżewskiego. Nie znam poglądów autora, ale tekst jest sygnowany banerem – wizja prawicy przyszłości zgodnym z hasłem nowohadeckiego klubu jagiellońskiego który deklaruje chęć starań o prawicę przyszłości bardziej chrześcijańską i demokratyczną w artykule czyżewskiego próżno szukać jednak jakiegokolwiek odwołania do chrześcijaństwa czytamy za to na wstępie że przed wyborami w 2023 roku Odpowiedź o treść rywalizacji między PO a PiS nasuwała się sama. To spór o europejskość, o prawa mniejszości, o praworządność, o moralność. Język typowo liberalno-lewicowy. Zdaniem Czyżewskiego problemem z rządem Tuska jest to, że premier już od 14 lat obiecuje wprowadzenie związków partnerskich, ale sprawa jest Dalej bez konkluzji. Przez prawa mniejszości rozumie ewidentnie agendę LGBT. Dla autora europejskość jest tożsama z afirmacją Unii Europejskiej i jej polityki. Nie ma miejsca na niuanse czy choćby słowo o suwerenności. Czyżewski odnotowuje, że cytat: Płot na granicy jak stoi, tak stał. Co wymienia wśród zarzutów wobec Tuska. Najwyraźniej także ochrona granicy nie jest dla niego niczym dobrym. Przez moralność, na polu której odsunięcie partii Kaczyńskiego od władzy miało przynieść pozytywne skutki, wolontariusz Klubu Jagiellońskiego rozumie propagandę TVP kurskiego i uwłaszczanie się ludzi związanych z Pisem. Oba zarzuty są trafne i miały duże znaczenie dla decyzji Polaków z października 2023 roku. Przede wszystkim widać jednak, że to moralność wyłącznie laicko-liberalna, która nie obejmuje stosunku danych sił politycznych do religii, rodziny i kultury. Baner o prawicy przyszłości wygląda więc jak ponury żart. Nasuwa się pytanie, czy prawica przyszłości ma być zachodnią hadecją wypraną z tożsamości chrześcijańskiej, czci dla Boga czy przywiązania do suwerenności państwa narodowego, zadowalającą się frazesami o szacunku dla instytucji i punktową krytyką liberalizmu gospodarczego, otwartą na wyniszczanie narodu przez masową imigrację? Co z tym pisem? Podpis Karola Nawrockiego pod przygotowaną przez Słowomira Mencena deklaracją o niepodnoszeniu i nienakładaniu nowych podatków, Czyrzewski nazywa toruńskim cyrografem i hołdem toruńskim. Jego teza o liberalnym zwrocie pisu wydaje się mocno na wyrost. Autor rozwodzi się nad latami 2005-2007 i Zytą gilowską która była ministrem rok i 10 miesięcy, ale przeskakuje dwoma krótkimi zdaniami nad ośmioma latami samodzielnych rządów PiSu. Zostawiając na boku dyskusję o konkretnych decyzjach, faktograficznie rację ma raczej Remigiusz Okraska, który przeszedł odwrotną drogę niż postulowana przez Czyżewskiego. Dawniej głosował razem, a po decyzji Zandberga o wspólnym starcie z SLD przerzucił się na PiS. Redaktor naczelny Nowego Obywatela partię Kaczyńskiego niejednokrotnie krytykował, ale wobec lewicowych kolegów wyliczał liczne konkretne socjalne decyzje PIS-u: nie tylko znaczące podwyższenie pensji minimalnej czy 500-800, ale też wolne niedziele, podwyższone zasiłki dla bezrobotnych, mrożenie cen energii, 13 i 14 emeryturę, obniżenie wieku emerytalnego czy program wyprawka szkolna. Przede wszystkim wypada jednak pochylić się nad idealizacją Zandberga. Wpisuje się ona w oświeceniowe mity obecne w myśleniu polskiej inteligencji. Na prawicy mamy formację zgniłe, zepsute przez kapitalizm i egoistyczną cywilizację opartą na wyzysku człowieka przez człowieka. Kaczyński długo się trzymał, ale ostatecznie sprzedał się systemowi. Zandberg występuje natomiast w roli szlachetnego dzikusa. Reprezentuje empatię wobec zwykłego człowieka oraz troskę o byt słabszych. Te wizje kojarzymy z Janem Jakubem Rousseau. Także nasz Ignacy Krasicki w Mikołaja Doświadczyńskiego przypadkach rozwinął utopijną wizję wyspy Nipu, gdzie nie ma własności prywatnej ani wojen, a ludzie żyją w naturalnej harmonii i wzajemnej solidarności, utrzymując się z pracy swoich rąk. Bohater początkowo uważa Nipuanów za dzikich, ale orientuje się, że to on z jego typowymi dla europejskiej cywilizacji chciwością i egoizmem potrzebuje głębokiej przemiany. Krasicki oświeceniowe ideały łączył skąd inąd z funkcją biskupa dziś pewnie mógłby patronować nowej hadecji. XIX wiek rozwinął je w mit szlachetnego rewolucjonisty który może i stosuje przemoc, ale chce wcielić w życie piękne ideały sprawiedliwego społeczeństwa. Znamy to choćby z nędzników Wiktora Igo. Bliski PPS Stefan Żeromski rozwinął w tym duchu etos polskiej inteligencji. Zandberg wydaje się mieć odwagę Lenina i to imponuje części komentariatu. Oto stają w lśniącej zbroi oni, gotowi do walki o dobro pracowników, strategiczne inwestycje i jakość usług publicznych, patrioci, państwowcy, antykomuniści. Wreszcie kres duopolu P.O. PiS i wyniszczającej wspólnotę polaryzacji. Polska na poważnie, nasz naród, jak lawa, a wewnętrzny ogień daje o sobie znać. W tekście nie pojawiło się ani jedno zdanie o tym, że Zandberg ma jakieś wady. PiS jest skompromitowany. Mensen to Woland, który przybył zamiast do Moskwy na polską wieś. Choć może debata Razem i Konfederacji, skąd inąd charakterystyczne, że autor postrzega różnicę między nimi wyłącznie w kategoriach ekonomicznych, będzie lepsza niż ta PO i PiSu. Trudno tu mówić o dialogu z lewicą, mamy po prostu jej afirmację. Brak też rozróżnienia między katolicką nauką społeczną a socjalistycznym materializmem, którego nie było także w niedawnym tekście Konstantego Pilawy. Wiceprezes klubu napisał trzy dni przed wyborami, że cytat katolicki państwowiec sercem będzie po stronie Mencena, a głową po stronie Zandberga. Artykuł opublikowany przez Klub Jagielloński dobrze podsumował anonimowy Twitterowicz. To, cytat, jakby krytyka polityczna wypisywała artykuły, że Korwin jest jedyną nadzieją lewicy, bo jest przeciwny ingerencji opresyjnego państwa w życie prywatne obywateli. Kto realnie reprezentuje lud? Kuriozum tej cukierkowej wizji pokazują dane z wyborów. Zandberg wcale nie dostał fenomenalnego wyniku. Zajął szóste miejsce. Przegrał z Braunem i Hołownią. Jedynie minimalnie 4,86% do 4,23% wygrał z Magdaleną Biejat. Uparte traktowanie w wyniku Razemity symetrycznie do tego Mencena jako lustrzanego sukcesu nie ma podstaw. Współprzewodniczący Konfederacji dostał ponad trzy razy więcej głosów, wśród najmłodszych od 18 do 29 lat dwa razy więcej. Elektorat Zandberga bynajmniej nie jest ludowy. Wśród klasycznie pojmowanych ludzi pracy, często fizycznej, kandydat razem notował najgorsze wyniki ledwie 2,6% wśród robotników i 1,1% u rolników. U robotników Zandberg przegrał nawet z Hołownią. Dostał w tej grupie 14 razy mniej od Nawrockiego, 8 razy od Mensena, 4 razy od Brauna. Wśród rolników Zandberg przegrał nawet z Jakubiakiem. Kandydat walki z kapitalizmem który dostaje wyższy wynik wśród właścicieli firm niż robotników, to dość zabawny widok. W praktycznie każdej grupie zawodowej oraz wśród bezrobotnych przegrał ze wszystkimi trzema głównymi kandydatami odwołującymi się do prawicy. Nawrockim, Mensenem i Braunem. Jest jedna grupa, w której Zandberg dostał dwucyfrowy rezultat. Jaka? Oczywiście uczeń-student. Potężny dłuńczyk, Przekonał do siebie aż 25,2% młodzieży uczącej się, grupy, jak wiadomo, najbardziej uciemiężonej. Zandberg dostał tym wyższe wyniki, im ludniejsza była dana miejscowość. Mógł liczyć na aż 9% w miastach powyżej 500 tysięcy mieszkańców, ale 3% w miejscowościach poniżej 10 tysięcy. Nawrocki, Mensen i Braun zaliczyli najsłabsze wyniki w wielkich miastach, a im mniejsza była dana miejscowość, tym więcej padało na nich głosów. Analogiczne zależności, co u Zandberga, wystąpiły u Trzaskowskiego oraz Hołowni. Wśród sześciu głównych kandydatów mieliśmy zatem jednoznaczny podział na trzech bardziej wielkomiejskich i trzech bardziej prowincjonalnych. Dane sugerują zatem, że na Zandberga głosują najprędzej idealistyczna młodzież, która nie weszła jeszcze na rynek pracy oraz podgrupa dobrze sytuowanych materialnie mieszkańców wielkich miast. Zandberg Nawrocki, czyli margines. Jak widać, tak zwani zwykli ludzie wolą głosować na demonicznego Mephistofelesa Storunia. Prezydenta elekta Twardowskiego, który zdecydował się podpisać liberalny cyrograf z diabłem oraz ekstremistę twierdzącego, że jest bardziej wolnorynkowy od samego diabła. Albo na milionera, albo na dwóch polityków zaprzedanych milionerom. Marksista powiedziałby, że są nieuświadomieni klasowo. Na portalu klubu Jagiellońskiego mogliśmy skąd inąd... Dwa miesiące temu przeczytać ciekawy tekst o tożsamości ludowych wyborców Mencena. Wypada dodać, że ludzie są czymś więcej niż kwotą swoich zarobków i rodzajem umowy. Niechęć do zaludniania Polski obcymi, uderzającej w rolnictwo polityki unijnej czy wynikających z niej wysokich cen energii, przywiązanie do własnej kultury i tradycji to racjonalne czynniki – którymi może kierować się wielu wyborców. W przypadku Mencena z pewnością gra też rolę to, że sumiennie objechał wszystkie powiaty. Zandberg ma opinię nieszczególnie pracowitego, na co narzeka prywatnie wielu lewicowców. Demokraci powinni chyba uznać, że lud umie najlepiej ocenić, kto rozumie jego troski. Tzw. Tak patriotyczna lewica liczy niemało sympatycznych osób szczerze zaangażowanych na rzecz dobra wspólnego. W skali całego społeczeństwa wydaje się niemniej zjawiskiem marginalnym. Media poświęcały wiele uwagi grupie głosującej w pierwszej turze na Zandberga, a w drugiej na Nawrockiego. Tak uczyniło też ponoć niemało osób związanych z klubem Jagielloński. Podobnego wyboru dokonało jednak tylko 16,5% wyborców kandydata razem. Choćbyśmy założyli, że wszyscy wyborcy Zandberga poszli na drugą turę, a akurat tu wystąpiła pewnie ponad przeciętna absencja, wyjdzie nam, że grupa zandberg nawrocki to około 0,75% wyborców. Zwolennicy Marka Jakubiaka, którzy w drugiej turze przerzucili się na prezesa IPN to około 0,65%, ten sam rząd wielkości. Rzecz jasna, Nawrocki wygrał minimalnie, a każdy głos miał znaczenie. Wśród jego koalicji w drugiej turze wyborcy Mencena i Brauna byli jednak aż 14 razy liczniejszą grupą niż ci Zandberga i Biejat. Odsetek zwolenników Zandberga, dla których lepszy był w drugiej turze kandydat bardziej socjalnego PiSu, a nie postępowy Trzaskowski, był zbieżny z liczbą wyborców Roberta Biedronia, którzy w 2020 roku zdecydowali się poprzeć Andrzeja Dudę. Ich też było 16%. Czy ktoś snuł w związku z tym wizję Biedronia jako drogowskazu dla wspólnotowej prawicy i jej naturalnego sojusznika? Kim naprawdę jest Zandberg? Współprzewodniczący razem, nie jest w polityce od wczoraj. W 2005 roku powstało Stowarzyszenie Młodzi Socjaliści. Według relacji Jakuba Majmurka, większość aktywności młodych socjalistów w okresie, gdy byłem w nich aktywny, finansowała Fundacja Róży Luksemburg. Sama nazwa jest charakterystyczna, ale warto wiedzieć, że to fundacja niemieckiej skrajnie lewicowej Die Linke. Kontynuacji SED, czyli komunistycznej partii rządzącej NRD. Majmurek stwierdza, że fundacja może mieć poczucie, że nie wyrzuciła tych pieniędzy w błoto. Cytuję Zandberga od początku lidera młodych socjalistów. Młodzi socjaliści to były nasze drużyny walterowskie. Wszystko, co się dało zrobić w tamtych warunkach, przygotowując kadry, aż pojawi się przełom. Przypomnijmy, Drużyny Walterowskie to organizacja młodzieżowa działająca w PRL, nazwana na cześć Karola Świerczewskiego pseudonim Walter generała Armii Czerwonej i LWP wzorowano je na sowieckich pionierach imienia Lenina. Jak wiadomo, razem jest od lat w awangardzie walki o prawo do zabijania i okaleczania dzieci. W 2017 roku partia zorganizowała nawet bojkot Cisowianki, ponieważ jej ówczesny wiceprezes śmiał wesprzeć swoimi prywatnymi pieniędzmi inicjatywę Pro-Life. Samo popieranie tzw. praw reprodukcyjnych nie wystarcza jednak, by być prawdziwym rewolucjonistą. W 2021 roku zrazem wyrzucono jej wieloletnią działaczkę Urszulę Kuczyńską, która. Choć jest feministką zaangażowaną w tzw. strajk kobiet, śmiała skrytykować transgenderyzm i prostytucję, jako również uderzające w prawa kobiet. Co ciekawe, Kuczyńska krytykowała przy okazji lobby sutenerskie, które między innymi za pośrednictwem partii razem chciało promować prostytucję jako wspaniałą i wyzwalającą ścieżkę kariery. Jan śpiewak pisał wówczas cytat: Trwa sfabrykowana przez agentów dużego kalibru inba o rzekomą transfobię posłów razem i jednej asystentki posła razem. Jako osoba, która straciła w czasie wojny prawie całą rodzinę i część w obozach śmierci, jestem porażony, że młoda lewica używa języka, co tu dużo mówić, nazistowskiego. Totalna dehumanizacja przeciwników politycznych i otwarte wołanie do ich fizycznej eliminacji. Koniec cytatu. Kuczyńska rzeczywiście dostawała bowiem liczne groźby śmierci, a Zandberg, mimo apeli środowiskowych autorytetów, zdecydował się stanąć po stronie „Walk“, tłumu żądającego jej usunięcia. Nie jest przypadkiem, iż Zandberg długo nie chciał przyjść do podcastu Dwie Lewe Ręce, który próbuje przesterować lewicę w kierunku bardziej socjalnym i patriotycznym. Zrobił to dopiero po tym, jak występ zaliczyli m.in. Krzysztof Bosak i Mateusz Morawiecki. Charakterystyczne, że Zandberg nie chciał się w tej rozmowie zdystansować od Róży Luksemburg, internacjonalistycznej komunistki, która zwalczała działalność na rzecz niepodległości Polski. Razem współpracuje na poziomie europejskim, m.in. z Francją Niepokorną. Jej poseł Manon Aubry, która przyjechała do Warszawy wspierać Zandberga i demonstracyjnie łamać prawo, rozdając pigułki poronne, jest mocno zaangażowana w walkę z islamofobią. W ramach walki o prawa kobiet zabiega na przykład o prawo do noszenia hijabu w szkołach. Jej partia opowiada się za kreolizacją ich własne sformułowanie Francji poprzez masową imigrację. Auri twierdziła w zeszłym roku, że Rosja wcale nie próbowała zająć Kijowa. Chce też, by Francja wyszła spod jarzma NATO. To wypowiedź sprzed dosłownie kilku tygodni. Za multikulti, imigracją i inżynierią społeczną. Razem również popiera imigrację, choć uderza ona w interesy polskich pracowników. Jej punktem odniesienia jest uniwersalistyczny socjalizm. Partia dostrzega, że, cytat, w ostatnich latach Polska stała się liderem wśród państw Unii Europejskiej pod względem liczby przybywających do nas cudzoziemców. Ale, cytat, to normalny proces, który już teraz widzimy na ulicach polskich miast. Co jest problemem? Oczywiście, uprzedzeni do imigracji Polacy. Kolejny cytat. Osoby przyjeżdżające obecnie do Polski często mierzą się też z dyskryminacją i przemocą motywowaną ich narodowością, kolorem skóry czy religią. Rolą państwa powinno być zadbanie o ich bezpieczeństwo i zapobieganie aktom nietolerancji. Przestępstwa, których impulsem są uprzedzenia, muszą być bezwzględnie ścigane i karane. Koniec cytatu. Byłoby ponurą ironią losu, gdyby prawicowi entuzjaści Zandberga skończyli pod jego rządami z wyrokami za mowę nienawiści. Razem opowiada się też przeciw ochronie Polaków mieszkających przy granicy. Cytat: Będziemy dążyć do umorzenia wszystkich postępowań karnych oraz karno-administracyjnych prowadzonych przeciwko osobom aktywistycznym działającym na pograniczu polsko-białoruskim. W tym do uchylenia wszystkich mandatów nałożonych na te osoby w związku z przebywaniem w strefie zamkniętej. Koniec cytatu. Chce też nadania praw politycznych imigrantom oraz indoktrynacji polskich dzieci, by odciąć je od tradycyjnej tożsamości narodowej. Cytat. Niedofinansowana szkoła z programem nauczania opartym na prawicowo-katolickiej wizji polskości nie podoła wyzwaniom integracji dzieci migrantów. Koniec cytatu. Nie jest to tekst z zamieszłych czasów, gdy młody Zandberg paradował w koszulce z Marksem, ale zeszłoroczny cytat z oficjalnej strony partii. Darmowa legitymizacja przeciwnika. Wszystko to wiedza publiczna. Na prawicy nie brakuje jednak głosów o tym, że wzrost razem to szansa, bo może pogrzebać postkomunistyczną lewicę. To logika emocji, nie kalkulacji. Zandberg to groźniejszy przeciwnik niż dogorywające truchło SLD. Próbuje i będzie próbował przy wsparciu mediów zabierać socjalnych wyborców pisowi, a młodszych i antyduopolowych konfederacji. Artykuły takie jak ten Czuzewskiego, mu w tym pomagają. Niektórzy być może po prostu nie chcą odebrać hegemonii kulturowej lewicy. Mniej lub bardziej świadomie akceptują rolę konserwatywnego, ale umiarkowanego kwiatka do korzucha legitymizującego status quo. Nie czują się komfortowo w sytuacji, w której o władzy w Polsce decyduje alternatywna, nierzadko ostro niepoprawna politycznie prawica. Dlatego uparcie próbują wpychać do centrum debaty fajną i wreszcie normalną lewicę. Radosne wizje pokojowej koegzystencji są zawsze ryzykowne. W polityce warto pamiętać o szmitjańskiej dychotomii. Najważniejsze to kto jest przyjacielem, a kto wrogiem. Tym bardziej, gdy występuje się z pozycji znacznie słabszego. A taką jest i będzie w przewidywalnej przyszłości nieliberalna prawica w świecie zachodnim. Oczywiście, trzeba pamiętać o interesie państwa oraz chrześcijańskiej otwartości na bliźniego. Choć pan Jezus rozmawiał z celnikami, by ich nawracać, a nie by ich pochwalać. Konstruktywny dialog dla dobra wspólnego. Można by rozważyć jako dobry i opłacalny, gdyby Zandberg był naprawdę polskim socjaldemokratą z tradycji PPS, a nie antynarodowym luksemburgistą. Ale nie jest i nie będzie. Ten romantyczny wykwit zapewne nieprzypadkowo wychodzi z tego samego środowiska, które wielokrotnie snuło wizję budowy multikultu na wzór pierwszej RP oraz eidetycznej polskości. To także bujanie w obłokach. Które może mieć zgubne konsekwencje. Wiemy, co jest wybrukowane dobrymi intencjami. Zachęcamy Państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu. W tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat, a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.